Witamy Państwa serdecznie. Szykuje nam się tu wieczór pełen piłkarskich emocji. Pierwszy gwizdek powinien zabrzmieć już za chwilę. Przy mikrofonie Tomasz Smokowski, a obok
Dawaj, zmień na lewą.
Nie zmienię ci z takimi podaniami ze strony.
mnie Jacek Laskowski, z którym wspólnie będziemy dla Państwa komentowali dzisiejsze spotkanie.
Choćbym chciał.
To, co już, Jacku, wiemy na pewno, to to, że czeka nas spotkanie w rozmiarze XXL.
No ich jest pięciu, tak samo, także uważajcie.
No, przyznam, że jestem pod wrażeniem początku tego sezonu w ich wykonaniu.
Brawo, brawo.
Dawaj.
Wszystko wskazuje na to, że myślą tu o tytule, a
Ojej, myślałem, że ten bot się odwraca na niego, nie?
Ja też.
przynajmniej tak sugerują pierwsze
Ja
Już to
trzy
myślę, że już
widziałem.
kolejki.
odda.
Wyglądają na zdeterminowanych, więc nie martwiłbym się tym, że osiądą na laurach.
O, dobre, dobre. Troszkę tylko za mocno.
Myślę, że dzisiejsze spotkanie tylko utwierdzi nas w tych przypuszczeniach.
O nie, oni mają rudą dziewczynę, jeszcze gorzej.
Naprawdę pachnie nam tutaj dobrą okazją.
Nice.
Bramkarz broni, zagrożenie nie minęło, trzeba wybić.
Ale Gullit broni.
Wywierana teraz presja. Bardzo inteligentna gra w obronie. Znowu mają piłkę. Mamy podanie, uwaga, spójrzmy.
Musicie się dogadać chyba trochę na tym defensywnym, bo oboje biegacie na jednego gościa.
Uderza na bramkę.
Ale wyjął!
Ten strzał teraz prosto w bramkarza.
Nice.
Nie miał z tym najmniejszych problemów.
Dobry zawodnik.
Ale też świetnie się ustawił, Tomku. Nie odbierajmy mu tutaj zasług.
Strzał, proszę Państwa!
O kurwa!
Nie ma gola, tylko poprzeczka.
Jest, ale bomba.
Zdobywa teraz piłkę dla swojej drużyny.
Co to Ronaldinho?
I przejęta piłka.
No hopaj. Hopaj.
Dobrze.
Abdullah.
Oj, na spalonym się.
Jak się rozwinie ten atak?
Dawaj.
Są coraz bliżej bramki.
A, nie.
Nie wrzucaj tam z lewej strony też nie wrzucaj, bo te wrzutki są bez sensu.
Mamy uderzenie, ale strzał zablokowany.
Graj z chłopakami dołem.
Za chwilę możemy mieć centrę. Wydawało się, że wybije piłkę daleko, ale nadal może tu być groźnie.
Czasem bot wrzucający.
Cudowne zachowanie w obronie.
Ale kurwa kika.
Bramka wisiała w powietrzu.
Środek, środek, pilnujcie go.
Jest podanie. Jak to się rozwinie? To musi być gol! I udana interwencja.
Oj, nie no, złapać według mnie.
Wysokiego, wysokiego nie graj.
Jeden.
Nie, ja nie mam jeszcze odpowiedni...
Rzuca w okolice 11 metra.
Ale masz wzrok.
Zatrzymuje ten strzał. Nie tym razem. Muszą się bardziej postarać.
O.
Niezłe to uderzenie głową, nie ma się czego wstydzić, ale
Czemu nie biegłeś?
No jak mam 80 tempa, to się nie dziw.
obrona też świetna.
<laughs>
A, kurwa, ej, robimy te przechwyty, ale ta piła im kurwa wraca, nie? Jakimś cudem.
Piłka prosto w pole karne. Dużo teraz
O kurwa.
Ale mają niefarta, jeszcze
szczęścia, piłka trafia w
No ale to był
spalony.
poprzeczkę.
spalony.
Był jednak spalony, jak widzimy.
No ale jakie piły ślą, nie?
To ewentualne trafienie i tak by się nie liczyło.
No jakie bomby walał, trzeba uważać.
Staram się uważać.
I akcja zastopowana.
A nie na obrońca.
Nie, nie, tak na siłę cały czas ten przód.
Knight.
No, tylko za dużo.
To właśnie potem tylko jest szybka strata piły i znów
Środek pilnować.
Groźne teraz natarcie.
zapierdalamy do obrony.
Jak to rozegrają?
Dobrze podanie.
Opcji mają kilka, zresztą popatrzmy.
Ale przepchnął.
Poszanować tę piłę trochę.
Niebezpiecznie, ale we wszystko wmieszał się obrońca.
O kurwa.
Oto definicja wysokiego pressingu, proszę Państwa. Odbiór w ofensywie.
Ale przyjął na bebek.
Może być groźnie.
Gapiliśmy się na boczek.
Nice. <laughs>
No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia.
No kurwa, to ja to mam? O.
Co tu się odpierdziela, to nie?
Abdullah.
Pograjmy, pograjmy, pograjmy. Jak najwięcej tych podań, żeby było.
Ale uwaga, mamy przechwyt po pressingu. Popatrzmy, co to przyniesie.
Ja to jak jesteś ten napadzior, to ty jak przy tej pile, tak jak teraz była ta akcja, to ty leć do przodu, bo się cofnąłeś do tyłu na tą taką pozycję cofniętą.
Przejmuje teraz spokojnie piłkę.
A ja zawsze zostaję w tej drugiej linii.
Holuje piłkę. Widać, że czuje się z nią pewnie.
Bo wtedy,
Dośrodkowaniem to bym tego
Ale ja?
tak jak teraz dawał podanie, to to do ciebie by szło.
nawet nie nazwał. Raczej oddaniem piłki za darmo.
Do Kwiatola mówię, napadziora.
A.
Bo on tak zamiast pójść jak napastnik za akcją do przodu, to on się wycofał na to takie do rozegrania, nie?
Dobre podanie ponad głowami. Dobrze teraz zagrana piłka. Robi się ciekawie. No i nawet nie drgnął bramkarz.
Czy oni chyba chcą
Był pewny, że nic z tego nie będzie.
Od początku widział, że to uderzenie nie zagrozi jego
jakąś ładną bramkę strzelić, mi się wydaje.
I oni ogólnie chcą bramkę strzelić, bo myślą, że
bramce.
Po prostu tak.
bramkarz jest słaby. Ma zdziwienie.
No to nie oszukujmy się, to chodzi takie, nie?
No.
Fabio. Doskok do rywala i po akcji.
Panowie, z pierwszej trochę, bo to nie wyjdzie tak, no.
Tak, to jak najwięcej podań. No.
Tak. I jak,
Nawet nie chodzi jak najwięcej, tylko różne te podania, ale
Knight.
tak, i nawet jak idą,
tylko kurwa, musicie sobie przytrzymać, dwa kroki zrobić i dopiero podanie, no.
Nierozważne zagranie. Strata.
Tak nie może być, no.
Przyciskał go rywal, ale świetnie przyjął piłkę.
Raz z pierwszej, raz przytrzymać, a nie tak tylko w kółko, w kółko i to samo.
Cudowna teraz piłka do przodu, idealna na dobieg. I broni bramkarz! Coś niebywałego!
Wszyscy sądzili, że będzie gola jednak.
Kurwa, jak będą mnie tak napierdzielać mi na bramkę, to ja za chwilę puszczę.
Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję.
<laughs> Krupciok 2-0.
<laughs>
Ale co puścisz?
o kurwa.
Gola, kurwa.
Czy aby na pewno?
Jak już, jak prosisz o tą piłę, to
O, teraz świetny przechwyt. Może być zagrożenie.
Nice.
Do bramki niedaleko.
poproś, jak już wyprzedzisz tego obrońcę. Już wiesz, że wychodzisz na pozycję. Potem się ścigasz i o.
Przerwał atak rywali.
Fabio. Uwaga, ładne prostopadłe dogranie. Za mocna wrzutka.
Ojej.
Pola, wiecie co?
Byłem
Szukajcie
Piłka mija pole karne.
do tyłu do rozegrania. No byłem na
Szukajcie bardziej po
Gwizdek sędziego
przedpolu właśnie, nie?
ziemi też.
i koniec pierwszej odsłony spotkania.
Już mogłeś po ziemi wycofać.
Usłyszymy się za chwilę.
I bym albo przerzucił dalej.
Podanie wsteczne na przedpole i niech walą ci pomocnicy najczęściej też. Albo jeszcze rozegrają.
Jak jeden biega, to tak nie wrzucamy za często. Jak więcej biega, to tak.
No, bardziej, że trzech go kryło, nie? To tam szansa
Ale mi O Boże.
Ale dobrze, dobrze idzie.
zwycięstwa tego pojedynku.
Nie straciliśmy bramy, to
Ale kurwa napierają mocno, nie?
napierają, napierają.
Co ogarnie?
Do piłki, podania, będzie git.
Ogarniamy.
Trzeba klepkę jakąś zrobić.
Tak jest. Raz wybieg, raz podejść pod piłkę, żeby też tak nie było tylko biegania, strzelania do przodu.
Tak jest. Jak idzie piła w przód, to już nie znaczy, że musi robić wszystkie przód, tylko jak pójdzie przód, to potem wycofać, bo wszyscy się już przesuną do przodu i tak konsekwentnie do przodu się przesuniemy.
I zmieniać tempo jakoś, żeby nie ciągle
Obie ekipy zamieniły się już stronami
Ciężar
jednostajnie w przód,
i
też.
przód, przód,
Ciężar
zaczynamy
przód.
Tak, że nie
też.
teraz drugą połowę tego meczu.
sprint cały czas.
A ten bot nawet nie presuje. Jeszcze z główki.
Dośrodkowanie przejęte przez obronę. Wybijają. Jest czas, jest miejsce, można centrować. Cierpliwie przygotowują natarcie. Póki co mamy remis. A teraz kontratak. Jak to rozegrają?
Super.
Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję.
Ale spalony.
Ładna.
Ale strzał zablokowany. Jest podanie. Jak to się rozwinie?
Ojej.
Aj, ładnie! Minimalnie, za wysoko ta główka.
Oj, trochę niebezpiecznie.
Knight. Oj, świetna teraz piłka. Może być dobra sytuacja.
Nice.
Dobrze obrońca.
Dzięki.
I strata.
Maldini nowy.
Fatalne zagranie.
Tu zjebałem.
Co za gnój.
Podania w takim miejscu zawsze są groźne. I ten atak bez efektów, choć gdyby nieskuteczny odbiór, byłoby gorąco.
No super.
Dośrodkowanie przejęte w obronie.
Znaczy, potem lepiej nie podajcie tak. To
Chciałem podać na drugą po prostu.
Wybicie na uspokojenie gry. Dobra ta interwencja.
Okej.
Masz chyba, nie?
Nici z tej akcji. Out dla drużyny przeciwnej.
A, myślałem, że to poszło po nim. Kurwa, no to też myślałem, że nie.
Nice.
Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie. Muszą się bardziej pilnować. Ma czas i miejsce na centrę.
O!
Aj, błysnął teraz techniką. Tracą piłkę teraz.
Palę na ślepo, żeby tylko tam dalej od nas.
Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka.
Pograjcie, pograjcie, pograjcie.
Dobrze.
Fabio.
Jest środek.
Nice.
Bramkarz wyszedł.
Strzał, wyszedł.
Jest uderzenie.
Aj.
Rzuca się i pewnie interweniuje. Uspokaja grę i dodaje pewności siebie formacji defensywnej.
Mam propozycję, jak zbiegacie tak przy tej akcji, ci co są na bokach, nie?
Widać, że śledzi sytuację na boisku.
To nie zbiegajcie tak szybko do środka, bo jakbyś tam był dalej tam przy
Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko.
A bot prawy strzelił.
linii, cały czas fioletowy, to ja bym ci tam piłę posłał i byś miał sam na sam, a tak czekałem, aż odbiegniesz znowu do góry.
Wyjaśniona sytuacja, dobra interwencja w bramce. Ależ teraz podanie w uliczkę. Obiecująca akcja, ale czy rozwinie się w coś konkretnego?
Nice.
Ale to by było tyle.
Brawo.
Mamy zmianę posiadania
Ładnie wyczyściłeś?
No, co ten bot robi?
piłki.
Nie proszę go o podanie, on nie wiem, wykopuje.
No czasami, no, on sam też czasami podejmuje decyzję, nie?
Nie wiem, nie. Nie mam ustawień tych bot.
Bardzo inteligentna gra w obronie. Znowu mają piłkę.
Jest jeszcze do grania.
Nice.
Dużo widzi na boisku, popatrzmy.
Naj.
Spokojnie wyłapuje to nie najlepsze
Niepotrzebna wrzutka.
A lewonożny jesteś czy prawo?
dośrodkowanie.
Prawo. Mogę na prawo sobie.
No to lewą to prawo.
No i brawo, to co Państwo widzicie, to wysoki pressing. I teraz próbuje szczęścia.
Ah, so close.
Przyłożył teraz z dystansu. Niewiele brakowało.
Jakbym ten finezyjnie walnął to, może by weszło.
Tak, Tomku, bardzo dobre uderzenie. Miał sporo miejsca, spróbował szczęścia i prawie mu się udało.
To byś musiał jeszcze odbić do boku.
Mieć skilla do strzelania.
Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut.
No.
Nie wiem, ja umiem ładne bramki strzelić.
Środek, środek, środek.
Ale masz dodaną fineskę w umiejętnościach?
Podchodzą wyżej, do przodu. Jest na pewno kilka opcji rozwiązania tej akcji.
Bo jak nie,
Niestety nie, ale bez fineski też siadają.
Nie udało im się utrzymać przy piłce. Strata piłki na rzecz drużyny przeciwnej.
Kurczę, dziwne. Dziwnie trochę 0-0.
Próbuje teraz szczęścia. Blisko! Piłka odbija się od poprzeczki, wylatuje jednak za boisko.
Półno szczęścia my mamy dużo.
Potężna bomba, soczyście siadło na nodze. Gdyby piłka poleciała ciut niżej, to nie byłoby szans na obronę.
No. I dużo idealnych parad bramkarskich. Chciałem dodać.
No to tak.
Świetne teraz zachowanie. Znowu są przy piłce.
Nice.
Mogą tu teraz groźnie skontrować.
Co ty
No co jest?
Strata, a dobrze się ta kontra
kurwa, no pomyśl
Ty, no.
zapowiadała.
trochę.
Nie zaspała, spokojnie to wybroniła.
Kurwa, no chcemy to wygrać, wiesz, tak można się pobawić, ale jak prowadzisz,
Zaczarował teraz doskonały zwód.
Stroną, to zero gry, albo nie wiem,
kurwa, trzema bramkami, nie?
Ale to nie był strzał.
czy coś, no.
Powoli kończy się czas na strzelenie
To nie był strzał.
Ale masz gwiazdę, która
To nawet
zwycięskiej bramki.
gra na 85 overalla, więc musisz sobie
jeśli to było podanie, to tam nie było nikogo.
Miles.
przyjąć i podać, no inaczej się nie da, nie grasz tutaj kartą, która ma overalla jak Messi czy coś w Ultimate, no.
Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony. Gra toczy się mimo tego faulu.
Tak.
Dos Santos.
Oj, kurwa, sorry. Tam schowałem ci się.
Chyba wyszli trochę.
Dobrze teraz zagrana piłka, robi się ciekawie.
Jestem.
Podania w takim miejscu zawsze są groźne, ale strzał zablokowany. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą.
Pilnujcie tego w środku. Nie dajcie mu podać.
Teraz jest konieczny powrót do obrony. Wrzutka w szesnastkę. Czy ten rzut rożny przesądzi
O,
O, ale by był niefart.
o losach meczu? Jeśli wyjdą na prowadzenie, na
no
Rykoszet tam szedł.
odpowiedź pozostanie bardzo niewiele czasu.
tak, bo zaczyna się ta końcówka, nie? Gdzie lubimy trafić, także fokus.
Głęboko w pole karne zagrywa. Sędzia wskazuje na rożnik boiska.
Ej, da się precyzyjnie, na zielonym uderzył.
Ponownie będą bić piłkę z rożnego.
Da się, czemu się.
Zagrywają teraz krótko, bez dośrodkowania. Mistrzowski teraz odbiór we własnym polu karnym.
Nice. Ogień panu.
Macie szansę, chłopaki, teraz.
Ostatnia.
Cofamy.
Bardzo ładnie teraz w obronie.
No już powrót, kurwa, żeby nie zajebali.
Znowu mogą konstruować akcję. To jedna z ostatnich okazji, żeby strzelić zwycięską bramkę. Tylko minuta dodatkowego czasu.
Aj, kurwa.
Kibice zachęcają ich do ataku.
Lecisz.
Lecisz, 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 to twoja akcja.
Przyszli tutaj oglądać zwycięstwo swojej drużyny, więc
Strzał.
Meczówka, meczówka.
I czy będzie gol?
Kurde.
Dobrze.
Plan na teraz to dobrze wykonać ten korner i objąć prowadzenie.
Blisko.
Krótkie rozegranie teraz. Dokładne dośrodkowanie. Może być groźnie. Niestety dla nich. A ostatni gwizdek.
Szkoda.
Żadna z drużyn nie była dziś w stanie wyszarpać zwycięstwa.
Ale sporo szczęścia. Ogólnie dobrze, bo mamy trzy zwycięstwa, remis.
mieliśmy chyba trochę większe oczekiwania. Szkoda, że żadnej z drużyn